Poznałem dzisiaj zajebistą niunię, tylko tak ona mnie zachęcić umie. Dzisiejszej nocy wskoczyła pod pierzynę i mam przy sobie sexy dziewczynę. Już ciebie więcej nigdy nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, bo się o moją pięść szybko potknie. Już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, bo się o moją pięść szybko potknie. Do klubu jeszcze z tą laską poszliśmy i na parkiecie ostro szaleliśmy. Gdy jakiś koleś do niej się podkręcił, na moją pięść szybko się wkręcił. Już ciebie więcej nigdy nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, bo się o moją pięść szybko potknie. Już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, już ciebie nigdy więcej nikt nie dotknie, bo się o moją pięść szybko potknie.